Cześć siemaneczko, ja jestem Jakub Raczek, a to jest kolejny film na tym kanale, a dzisiaj e, będzie taki film troszkę z ręki, nie będzie taki statywowy, profesjonalny, tylko dzisiaj będzie z ręki, też będzie profesjonalny, ale bardziej jakby taki inny, <laughs> typ taki jakby vlogowy i tak dalej. E, jeszcze nie wiem, jak go wykonam ten film, ale w dzisiejszym filmie wam pokażę. E, zakupiłem monitor podglądowy na aparat, który on będzie mi służył nie tylko do mojej, e, działa, e, do mojej jakby do mojego kanału, tylko jakby do zleceń. Czy na przykład jakieś robię film na jakimś koncercie, to czy jakiś, nie wiem, teledysk, e, czy jakiś e, wystawę, czy coś, czy jakieś właśnie przedstawienie, to właśnie czasami filmuję i na takim małym monitorku jest troszkę tak ciężko, a na fajnie, fajnym takim dużym monitorze na kamerze, czy tam obok, y, obok kamery, y, to fajnie mieć taki mm, monitor podglądowy, y, który y, przyjdzie mi jutro, ale w, będzie w tym samym filmie, więc sobie dzień wcześniej zaczynam. Ym, mm, chyba będzie jeszcze operator y, do kamery, więc y, będziemy nagrywać. Y, na razie y, nie mam operatora, muszę sam siebie nagrywać, a później już będzie, więc y, no. A, mało bym nie zapomniał i ty też nie zapomnij o łapeczce w górze, e, subika, żeby dać dzwoneczek, żeby tam dindał, no i skomentuj. No, dzięki. E, właśnie już przyszła paczka, dostałem powiadomienie, tutaj jest napisane, że gotowa do odbioru, więc e, pojadę po paczkę, no i będziemy się e, cieszyć, ja będę się cieszył i rozpakujemy, jak to wygląda i w ogóle. A teraz właśnie otwieram sobie, o, garaż, wieje. O, jest otwarty właśnie, wziąłem klucze bez potrzeby i właśnie otwieramy garaż. O, idziemy. I siadamy. Właśnie, właśnie idziemy. Pierwsze pod, pod szkołę, a później pod paczkomat, bo muszę jechać po operatora. Sorry, muszę tak gadać, bo żebym się nie wywalił z kamerą i muszę po prostu tak e, jechać i mówić.
Właśnie odebrałem paczkę, e, no i teraz idziemy do studia e, nagraniowego, odpakujemy tą paczkę, e, no i zobaczycie, jak wygląda ten monitor, e, no i tak dalej, zobaczymy. Zobaczymy, e, co, co mi dali, co, co, co nie dali, co muszę dokupić i tak dalej, więc lecimy do studia. Mamy paczuszkę, otwieramy paczuszkę e, i co? No po prostu otwieramy. Operator się męczy, a ja teraz rozrywam to wszystko. Dobra, musimy drugą stronę. Aha. No to nie otworzymy sobie. No. Co to jest? Pewnie faktura. Pewnie nie mówię, mogę. Fakturę wam nie pokażę. Ja już widzę, co to jest, jak to wygląda. Jest to fajnie. Tak, otóż to. Monitor podglądowy. Zaraz sobie to otworzymy. Teraz pokaż tu. Dobra, pokażę tak. A jak to się otwiera? Aha, tak. Wow. No to teraz będziemy wiedzieć lepiej. Okej. Fajny, duży. Teraz tylko sprawdzę, czy bateria podejdzie. Jak nie, to będzie... Yy... Aha, działa, okej. Dobra. I co? Mamy tutaj odsłuch, mamy H D M I, mamy jakieś tam y, inne rzeczy, mamy zasilanie, no i tak dalej. I mamy jakieś tam przyciski. Y, filmiki są na YouTubie, jak to obsługiwać, ale mniej więcej też wam powiem. Idziemy dalej. Mamy kabel H D M I. Ja mam do, dedykowany do mojego aparatu, ale też dali. Ja mogę go wykorzystać do innych rzeczy. Mm, to mi się przyda na pewno. Jakaś tam y, do H D M I, żeby się nie zginął. Y, no i ramka. I tutaj będzie co?
Tu będzie... Aha, to stopka. A zasilanie nie dali. A przynajmniej na baterię będę miał. Dobra. Ma-, mamy jakiś imbus, e, no i mamy e, na aparat, żeby sobie dać. Więc e, nagrywamy teraz aparatem, więc nie pokażę wam na aparacie. Ale e, jak to teraz wam pokażę. Może te niepotrzebne rzeczy podkładam na bok, które y, nie są potrzebne. Instrukcja jest do wywalenia. E, trzy godziny później będzie o, y, czytana, jakby co. Więc y, to jest ważne, to jest y, też nieważne. Y, to jest ważne, to jest ważne i dobra. <clears throat> Dobra, teraz y, tą ramkę. Trzeba jakąś ją obsłużyć. A to jest po prostu ta ramka. Dobra. No i później można dać to. No to dobra. <clears throat> Dobra, tu jest takie fajne coś. Jaka cisza. Dobra. Wkręcamy to tu. A bo to sobie na koniec, ale możemy wkręcić. Jestem ciekawy, czy gimbal to uniesie. Takie coś. Jestem, dobra. Wkładamy prąd. O, dobra. Włączamy. Aha. Aha, bo nie trafiłem. O, teraz trafiłem. Dobra, teraz włączamy. Tak to wygląda. H D M I. Kurde. Dobra, weźmiemy mój telefon i na telefonie i weźmiemy tu mój aparat po prostu na, na blat, bo inaczej o sto procent jest. Super, więc zaraz yy, wracamy yy, do was.
Tak, musimy dogrywać, bo dźwięk był e, uwalony, więc dogrywamy, jak to będzie e, działać, wyglądać. Więc mamy tutaj aparat e, i e, działamy. Mamy taką tutaj e, głowicę, stopkę. Zakręcamy tutaj. Zakręcamy, wszystko pozakręcamy, dociskamy, kręcimy tutaj monitor. Yy, tak. Mamy dokręcony. Yy, I tak to na razie wygląda. Yy, mamy tu taką yy, właśnie klatkę, czy coś takiego w tym w sensie.
Muszę tutaj właśnie dokręcić. Wszystko musi być tutaj yy, tego. Aha. Tak, ważne, bo ja mam taki kabel specjalny, dedykowany do tego yy, aparatu i muszę go dawać tutaj, więc yy, muszę go dawać tutaj, bo on jest taki długi, że muszę sobie tak z nim radzić. Dobra. I tak, jedna część idzie do monitora, a druga <laughs> część idzie do, yy, do aparatu, żeby był sygnał. Czekaj. Dobra. No i teraz y, możemy sobie takie dać y, tutaj takie coś. Tu se przykręcamy i mamy takie, y, może bez śrubki pokażę. Mm, tu gdzieś się przykręca i mamy takie y, coś. No i mamy taką jeszcze osłonę, y, jak będziemy nagrywać y, podczas słonecznego dnia, zakładamy sobie takie coś i mamy tak. Więc, aha, jeszcze muszę dać baterię, bo dogry, dogrywamy. Dobra. I mamy tutaj, włącza się, tutaj logo nam się wyświetla. Yy, musimy włączyć aparat. O, może nie pokażę. Czekaj. Osłonę przykręcę. Nie, tak będzie lepiej. E, tak to wygląda. Tutaj mamy dźwięk. Mm, jak tutaj się rejestruje. Mm, czy jest dobrze. Mamy tu taki harmonogram, paski, mamy, e, mamy prześwietlenia, że tam jest prześwietlony. E, no i mamy baterię tutaj, ile jest baterii. No tutaj jest, e, mogę też zrobić sobie tak. Mm, kontury, właśnie to prześwietlenie, e, no i tam mamy procenty. Teraz będzie widać. E, później mamy ten, to możemy wyłączyć, więc wszystko mamy menu. Mm, wszystko można sobie ustawić, można go, dać go tutaj, można tutaj, wszędzie. Tylko ja sobie ustawiłem go w rogu. Mm, to nie wiem, co to robi. A to przestawia jakiś tam system.
E, no i tu mamy e, pod, e, podgłośnienie. Mamy też oczywiście podsłuch, ja już mówiłem chyba. Mm, Mamy tu jeszcze odsłuch e, i tak dalej, wyjścia, więc e, tak to teraz będę atakował. Jeszcze tu będę miał osłonę, będę atakował, jeszcze tu będę miał, no zależy, e, ale będę jeszcze miał taką zimną stopkę, mikrofon i mogę działać w taki oto sposób. Dobra. To już kończymy ten film. Dziękuję, że dotarłeś do tego momentu. Mam nadzieję, że się podobał taki film. E, lajkuj, subskrybuj, e, łapkuj i co tam jeszcze bądź, więc trzymaj się i cześć.